Święci nie są umarli, lecz żywi i przebywają z Chrystusem w niebie. Każdy z nas jest wezwany do świętości poprzez sumienne wypełnianie swoich obowiązków i bycie wiernym w rzeczach najmniejszych. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Jeżeli ktoś nie chce być świętym, to znaczy, że nie chce być zbawionym, bo tylko tacy ludzie przebywają w niebie. Ponieważ Pan Bóg, skoro jest istotą i bytem najczystszym, nie przepuści żadnego twojego grzechu. Nawet najmniejsza skaza na twojej duszy powoduje to, że nie możesz się właśnie cieszyć Jego radością. Dlatego właśnie w perspektywie Starego i Nowego Testamentu Pan Bóg wzywa, zresztą nawet w Pięcioksięgu, co powiela potem święty Piotr w swoim liście: świętymi bądźcie, bo ja jestem świętym. No i przede wszystkim Pan Jezus do tego samego nawołuje: tako i wy bądźcie doskonali, jako i Ojciec wasz niebieski jest doskonały. Świętość jest oczywiście drogą do doskonałości. To nie znaczy, że ktoś się takim od razu rodzi. Jedynie świętą urodziła się Najświętsza Maryja Panna ze względu na naszego Pana Jezusa Chrystusa, jak podkreślałem to ojcowie Kościoła. Jedynie święty oczywiście urodził się sam z siebie, nasz Pan Jezus Chrystus, który również przyjął nieskalane ciało z Najświętszej Maryi Panny. Ale po co Chrystus stał się człowiekiem? Rzecz jasna po to, żeby nas zbawić. Ale co oznacza zbawienie? Zbawienie oznacza być właśnie w łączności, z kom- w komunii z Panem Bogiem, czyli komunia oznacza właśnie ze słowa łacińskiego communio zjednoczenie. Pan nasz Jezus Chrystus miał powiedzieć, że Królestwo Boże nie przyjdzie w sposób widzialny. Nie powiedzą, oto tu jest, oto tam, Królestwo Boże jest pośród was. Święci i doktorowie Kościoła tłumaczyli to na dwa sposoby, że Królestwo Boże, wśród nich to jest ten jeden sposób właśnie tłumaczenia, jest właśnie albo w nas, albo właśnie wśród nas, czyli nasz Pan Jezus Chrystus. Sam jest tym królem, a tam gdzie jest król, jest i jego królestwo. Dlatego właśnie niebo oznacza właśnie ten stan zjednoczenia duszy z Bogiem, a w późniejszym również czasie, ponieważ wierzymy w ciała zmartwychwstania, jak to wyznajemy w Credo, również i zjednoczą się nasze ciała z naszym Panem Jezusem Chrystusem. Zobaczmy, jak idealnie Pan Bóg pokierował plan zbawienia ludzkości. Dlatego, że człowiek chciał w Edenie poznać, czym jest zło. Pan Bóg dał mu poznać, czym jest zło. A więc dlatego my również rodzimy się z grzechem pierworodnym. Jesteśmy, można powiedzieć, otwarci na wszelkiej maści złe zasadzki szatańskie, grzechy, które pozbawiają nas łaski. Odbiegając od tego, że oczywiście bez łaski się rodzimy, czyli nie możemy zostać zbawieni, jak to podkreśla święty Tomasz z Akwinu. Ponieważ łaska Boża, jak pouczają nas wszystkie katechizmy, jest do zbawienia niezbędna. Czymże jest ta łaska Boża? Przez tą łaskę Bożą stajemy się świętymi, ponieważ jest ona przez chrzest święty wcieleniem w ciało Chrystusa, a tym ciałem jest Kościół rzymskokatolicki. Jest oczyszczeniem nas z grzechu pierworodnego, bądź ewentualnie jeżeli przyjemy, przyjmiemy oczywiście chrzest, który raz tylko w życiu można przyjąć, ponieważ e, Zostawia on niezatarty charakter, znamię przynależności do Chrystusa na naszej duszy. Więc przede wszystkim on również zmywa wszystkie grzechy uczynkowe i ich skutki, czyli wszelkie kary za te grzechy. Chrzest, jak poucza nas święty Paweł, czy to w liście do Rzymian, czy to w liście właśnie przede wszystkim do Koryntian, jest zanurzeniem w mękę Chrystusa. No i właśnie wynurzeniem, tak samo jak Chrystus powstał z martwych. Stąd między innymi ta symbolika trzykrotnego chociażby polania głowy takiej osoby, która ma być ochrzczona, chociaż ten zwyczaj oczywiście pojawił się jeszcze w pierwszym wieku, ponieważ o tym wspomina chociażby Didache, że jeżeli ktoś nie ma jakiejś takiej możliwości, żeby ochrzcić kogoś właśnie przez zanurzenie, no bo to również ma swoją symbolikę. Zanurzenie to jest zejście do śmierci, do otchłani razem z Chrystusem, a wynurzenie to jest razem z Chrystusem zmartwychwstanie. I to niekiedy w kościołach, w których udziela się właśnie chrztu pod tą postacią, no chociaż to jest właśnie rzadkość w kościele katolickim, bardziej udziela się nam w schizmatyckich cerkwiach bądź w jakichś heretyckich zborach, tylko tam nawet nie ma tej symboliki trzech wynurzeń i trzech zanurzeń. To to jest właśnie ta symbolika, że Chrystus trzy dni był martwy w grobie, ale potem właśnie zmartwychwstał. Ale również znaczy to, że chrzest przez polanie głową jest także tym samym chrztem. Z racji tego, że to przede wszystkim chrzest jest, można powiedzieć, oprócz tego oczywistego znaczenia, czyli baptizo, zanurzenie, to przede wszystkim żydowskim obmyciem rytualnym, a więc obmyciem. Żeby się obmyć, to nie trzeba koniecznie się podtopić cały. Stąd już właśnie pierwsi chrześcijanie stosowali te praktyki właśnie chrztu przez polanie głowy wodą. Ale o tym kiedy indziej. Przede wszystkim skupmy się dzisiaj z racji święta wszystkich świętych. Kim są ci święci? Tak jak sobie wspomnieliśmy na samym początku, święci to są ci, którzy są już zbawieni. Oni cieszą się radością swojego Pana, jak to nasz Pan Jezus Chrystus mówi w Ewangelii. Nasz Pan Jezus Chrystus miał powiedzieć też takie słowa, że zanim Abraham stał się, ja jestem. Żydzi mieli mu powiedzieć, jakże ty mówisz, że znasz Abrahama, jak ty pięćdziesięciu lat nawet jeszcze nie masz. A przecież Abraham umarł tysiąc pięćset lat przed Panem naszym Jezusem Chrystusem. I właśnie wtedy, w ósmym rozdziale Ewangelii według świętego Jana, miał stwierdzić nasz Pan Jezus Chrystus swoje bóstwo. No i powiedzieć, że Bóg nie jest Bogiem umarłych, lecz żywych. Wszyscy bowiem dla Niego żyją. A mówi to przede wszystkim również ewangelista Łukasz w kontekście tego wspomnianego Abrahama, który nie żył już tysiąc pięćset lat. Więc sam nasz Pan Jezus Chrystus zaznacza, że istnieje takie coś jak życie po śmierci, tylko inaczej ono wyglądało przed Jego męką, śmiercią i zmartwychwstaniem, a inaczej wygląda teraz, ponieważ kiedyś wszyscy, i sprawiedliwi, i niesprawiedliwi, nie mogli zostać zbawieni, o czym mówi nam również dzisiejsze czytanie z Księgi Apokalipsy. Siódmy rozdział pokazuje nam właśnie, że to baranek, który został zabity i nabył Bogu lud własną krwią, jest godzien otworzyć księgę z jej pieczęciami. Nikt inny w niebie, na ziemi, czy nawet w wodach, wszelka istota żyjąca nie mogła tej księgi otworzyć, co stało się powodem do płaczu ewangelisty Jana, który tą Apokalipsę spisał. Ale właśnie godzien jest baranek jakby zabity, mówi Apokalipsa, otworzyć tą księgę, odbierać wszelką cześć i chwałę. Więc mamy tutaj zaznaczony cały kult wobec naszego Pana Jezusa Chrystusa, który odbywa się w niebie. A właśnie tą księgą jest Księga Życia, w której są zapisani wszyscy ludzie. O tej księdze zresztą nawet mówiły apokryfy nawet Starego Testamentu. Bodajże chyba to były nawet księgi Henocha. W tej księdze, gdzie są zapisane wszystkie uczynki danego człowieka, w szczególności wszyscy ci, którzy są przeznaczeni do zbawienia. Nasz Pan Jezus Chrystus miał powiedzieć: w domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Idę przecież przygotować wam mieszkanie. Wszyscy jesteśmy wezwani do zbawienia, jak to zaznacza chociażby święty Paweł, pisząc w liście do Tymoteusza, że Bóg nie chce stracenia żadnego człowieka, ale chce wszystkich doprowadzić do pokuty, nawrócenia i zbawienia. Przede wszystkim sam Pan Bóg, zastanówmy się, jak to chociażby komentuje święty Jan Kasjan, po co stworzył człowieka. Nie stworzył go do śmierci. Śmierć wkradła się właśnie przez nieposłuszeństwo człowieka, przez to, że postawił w miejscu Pana Boga diabła i poszedł za jego głosem. Właśnie tak jak tłumaczy nam to Księga Mądrości. Śmierć wdarła się przez zawiść diabła na ten świat, ponieważ nasz Pan stworzył nas do tego, żebyśmy żyli. Tylko tak jak sobie wspomnieliśmy, człowiek chciał zobaczyć, czym jest to zło. I Pan Bóg zgodził się na to. Skoro chcesz, proszę, sprawdzaj. Dzięki czemu tak naprawdę spełniają się słowa Psalmu osiemdziesiątego drugiego. Bogami jesteście, wszyscy jesteście synami Najwyższego, ponieważ podobnie jak Pan Bóg znamy dobro i zło. Co nie znaczy, że skoro Pan Bóg zna zło, czyni je. Nie. On nie czyni nigdy żadnego zła, ale czasami potrafi do niego dopuścić, żeby wyciągnąć z niego dobro. Tym się różni Pan Bóg od szatana. Szatan czyni zło. Szatan potrafi dopuścić właśnie w przeciwieństwie do Pana Boga jakieś dobro, żeby wyciągnąć z tego zło. A Pan Bóg na odwrót. Czasami na przykład potrafi dopuścić działanie szatana, że on wywoła wojnę poprzez jakichś ludzi, a potem w trakcie tej wojny ludzie zaczynają się po prostu nawracać. Wracać do Pana Boga, wracać do Kościoła, a przede wszystkim przez to swoją duszę zbawiają, niż chociażby żyjąc w takim, można powiedzieć, pozornym dobrobycie, który sprawia, że z swojego własnego brzucha robią sobie takiego bożka i są zwykłymi materialistami, a więc stawiają to, co jest przyziemne w miejscu Pana Boga, a więc są typowymi, można powiedzieć, bałwochwalcami, a wiemy, że tak jak pisze to znowu święty Paweł w liście do Koryntian, tacy Królestwa Bożego nie odziedziczą. Dlatego właśnie nasz Pan Jezus Chrystus staje się człowiekiem, żeby człowiek mógł się stać taki jak Bóg. Skoro sobie wspomnieliśmy, nie bez przypadku o Chrzcie Świętym. Chrzest Święty jest początkiem, można powiedzieć, ubóstwienia ludzkiej natury. A to z racji tego, nie dlatego, że ona jest taka doskonała, że ona już taka była stworzona. Zaznaczmy sobie fakt, że rodzimy się jako stworzenie Boże. Może to zabrzmi szokująco, ale rodzimy się dla Pana Boga martwi. Nasza dusza na skutek grzechu pierworodnego jest pozbawiona Jego łaski, a więc jest martwa.
Podobnie i wszyscy ci, którzy trwają w grzechu śmiertelnym, oni są naprawdę martwi dla Pana Boga. A ci, którzy swoją duszę zbawili, ci, którzy przebywają na obłokach razem z Panem, o którym kto o obłokach mówi święty Paweł w pierwszym liście do Tesaloniczan. Ponieważ naszą ojczyzną jest niebo, napomina nas list do Filipian w trzecim rozdziale. Oni swoją duszę zbawili, przez to, że swoje szaty oczyścili w krwi baranka i je wybielili. Ponownie poucza nas Apokalipsa. Wybielać te szaty możemy w krwi baranka na dwa sposoby. Oczywiście to śmierć męczeńska, która gwarantuje nam najszybsze dostanie się do nieba, ale jest to również sakrament spowiedzi świętej, który jest niezbędny dla grzesznika, szczególnie wpadającego w grzech śmiertelny, bo to, że ty jesteś ochrzczony, to nie znaczy, że ty od razu jesteś zbawiony. Jeżeli oczywiście umrzesz w stanie bez grzechu śmiertelnego w łasce uświęcającej, tak, jesteś zbawiony, ale jeżeli masz jakieś grzechy lekkie na sumieniu, musisz to odpokutować i po to jest czyściec, ale o nim porozmawiamy sobie jutro. Przede wszystkim, jak kształtowała się wiara w świętych, obcowanie na podstawie historii Izraela, czy późniejszego kontekstu w Nowym Testamencie. Powiedzmy sobie wprost, że na początku Żydzi nie wierzyli w takie coś jak życie po śmierci. Stąd właśnie odpłatę każdy człowiek mógł czerpać na tym świecie. Jeżeli ktoś dobrze żył, to musiało mu się dobrze powodzić, musiał odczuwać Boże błogosławieństwo, tak jak ten Hiob właśnie, który chociaż właśnie prawdopodobnie nie wierzył w życie po śmierci, to jednak w jego księdze, w trzydziestym bodajże drugim bądź siódmym rozdziale mamy zaznaczony fakt zmartwychwstania ciał. Kiedy zmartwychwstanę, będę widział Boga, oblekę się z powrotem w moje ciało i będę oglądał tego, który mnie stworzył, zaznacza Hiob. Chociaż sam Hiob, tak jak mówię, nie wierzył prawdopodobnie w życie po śmierci. To się dopiero pojawia gdzieś pod koniec epoki judaizmu, a to z racji tego, że wierzenia żydowskie zaczynają konfrontować się z wierzeniami greckimi. Ponieważ Żydzi jeszcze wcześniej wierzyli, że istnieje takie coś jak Szeol, otchłań, piekła, jakkolwiek by tego nie nazywać, Hades, czy to też jest grecka nazwa, gdzie człowiek po swojej śmierci właśnie jest oddzielony od Pana Boga, schodzi i staje się niczym taki cień, to jest Dolina Cieni również, jedna z nazw właśnie tych Szeolu. I czy byłeś y, sprawiedliwym człowiekiem, czy byłeś niesprawiedliwym, wszystkich czekał ten sam los. Dopiero w późniejszym okresie Żydzi zaczynają wierzyć w odpłatę po śmierci. To są mniej więcej już, no można powiedzieć, kilkadziesiąt lat nawet przed naszym Panem Jezusem Chrystusem. Widać to chociażby w Księdze Syracha, czy Księga Mądrości, która jest spisana przez Żydów Aleksandrii, którzy właśnie mają kontakt z tymi Grekami, a wiemy, że w Grecji była powszechna wiara właśnie w to, że istnieje życie po śmierci, że ciało może być w pewien sposób traktowane jak jakiś stan przejściowy. Jako taki stan przejściowy zresztą o tym poucza nas chociażby Platon czy Sokrates. No ale przede wszystkim, potem jeżeli Żydzi nie wierzyli w te życie po śmierci, tak jak sobie wspomnieliśmy, jako akt Bożego błogosławieństwa za sprawiedliwe życie, to odbierali właśnie życie w dostatku, w dobrodziejstwach, niczym ten Hiob, który miał no dosyć duże bogactwo, albo ewentualnie kolejnym znakiem Bożego błogosławieństwa i takiego zostawienia po sobie jakiegoś znaku na tym świecie, że taki człowiek rzeczywiście tu był, było właśnie liczne potomstwo. Kolejny znak, że Pan Bóg czuwa w swojej opatrzności nad tobą.
Ale potem widzimy również w tekstach Starego Testamentu zarysowanie życia po śmierci, że rzeczywiście niektórzy Izraelici wierzą w takie coś. Chociażby widać to w Pięcioksięgu, w Księdze Rodzaju, która była właśnie pisana już po epoce chociażby powrotu, po niewoli babilońskiej. Mamy tam krew Abla wołającą z ziemi. Krew, która oznacza życie w Starym Testamencie, ponieważ w krwi była dusza, jak to tłumaczy chociażby nawet sam Pięcioksiąg. Krew Abla woła z ziemi do Pana Boga o pomstę na Kainie, który właśnie zabił swojego brata. Widzimy chociażby moment świętych obcowania, kiedy Saul wywołuje proroka Samuela, jego duszę. Choć co prawda robi to w sposób niegodziwy, ponieważ korzysta z nekromancji, a to jest czarna magia, czyli to jest kompletnie coś sprzecznego z Panem Bogiem, czego on zakazuje bodajże w Księdze Kapłańskiej, Księdze Powtórzonego Prawa. Ale widzimy, że ta postać, mimo że umarła, ona cały czas istnieje. Przede wszystkim, jeżeli człowiek został stworzony na Boży obraz i podobieństwo, zastanówmy się, co to znaczy. Czy Pan Bóg wygląda tak samo jak ja, tak samo jak ty? Nie. Boże podobieństwo oznacza właśnie ten Boży pierwiastek życia w tobie, czyli przede wszystkim to, że ty posiadasz duszę rozumną, bo umówmy się, że wszystko, co żyje, musi posiadać jakąś duszę, no bo bez duszy jesteś martwy. No bardzo łatwa analogia, wystarczy zobaczyć sobie na takiego byle trupa, który leży, prawda? No on nie ma sobie żadnego ducha, no to jest martwy, nie może się poruszyć. Dlatego wszystko, co żyje na tym świecie, musi posiadać jakiś rodzaj duszy. Mamy duszę, jak to chociażby rozróżnisz znowu święty Tomasz z Akwinu. Wegetatywne mamy dusze, które posiadają rośliny. To są dusze kompletnie nierozumne, które po prostu podtrzymują takie funkcje życiowe, można powiedzieć, tej rośliny, póki ona, póki ona jeszcze żyje, nie zwiędnie, nikt nie zje tej rośliny. Mamy dusze, które są duszami również zwierzęcymi, to są dusze śmiertelne, które są typowo związane z tym światem. Nie jest tak, że zwierzęta posiadają taką duszę jak człowiek, to jest kompletne bluźnierstwo, jeżeli ktoś tak twierdzi. Czyli mamy te dusze śmiertelne. Dusze, bodajże jak je nazywa święty Tomasz, habitualne, czyli te, które po prostu mają żyć na tym świecie, nie mają rozumu, kierują się instynktem, czyli są po prostu takimi przyziemnymi stworzeniami. No i są właśnie te dusze rozumne, jak to już znowuż odwołujemy się do Platona, świętego Tomasza z Akwinu, który również e, odwołuje się do starożytnych filozofów greckich, których zresztą myśl rozwija, bodajże nawet rozwija myśl Arystotelesa. Czyli, że człowiek ma duszę rozumną, duszę nieśmiertelną. Skoro jest stworzona Boży obraz i podobieństwo, to Pan Bóg też jest nieśmiertelny. No i przede wszystkim, czym się różni człowiek od zwierzęcia? Człowiek nie posługuje się instynktem, no chyba że jest jakimś właśnie zdegenerowanym człowiekiem, ale posługuje się rozumem. A więc tym rozumem, który jest oznaką działania Pana Boga w tym człowieku. To jest właśnie ten Boży pierwiastek, te Boże podobieństwo w nas. Dusza nieśmiertelna, która istnieje dalej pomimo śmierci ciała. No i znowuż musimy się wrócić do judaizmu. Skoro ta dusza istnieje, to co się z nią dzieje po śmierci? Ona schodzi do Szeolu i no i tam właśnie czekała. Wszyscy ci sprawiedliwi i niesprawiedliwi czekali po prostu w Szeolu. Jedni już tylko czekali na swoje potępienie, a drudzy już tylko na przyjście Zbawiciela. I tym Zbawicielem był nasz Pan Jezus Chrystus. Wspomnieliśmy sobie właśnie ósmy rozdział Ewangelii według świętego Jana. Tam Abraham miał się rozradować, kiedy ujrzał dzień Chrystusa. Jak on mógł ujrzeć dzień Chrystusa, skoro on nie żył tysiąc pięćset lat? No i właśnie tutaj wchodzi ta nauka o tym, że dusza po śmierci nadal istnieje. On mógł zobaczyć w Szeolu narodziny naszego Pana Jezusa Chrystusa, czyli już wiedział, że On przyjdzie zaraz po tych sprawiedliwych do Szeolu i ich ze sobą wraz z chwilą zmartwychwstania do nieba wprowadzi. No i rzeczywiście, zaznaczę sobie również ten fakt, że tylko ci, którzy byli sprawiedliwi, czyli ci, którzy byli święci, bo inaczej się również tłumaczy słowo święty i sprawiedliwy. Ponieważ również święty Józef jest nazwany w Piśmie Świętym chociażby człowiekiem sprawiedliwym, a więc to jest świętym. Słowo święto, święty z greckiego hagios również oznacza nieskalany i oddzielony od tego świata. I rzeczywiście prawdziwi tacy, można powiedzieć, Boży mężowie takimi są. Są wyszydzani, wzgardzeni przez ten świat, ale to, jak zaznacza święty Grzegorz Wielki, jest oznaką tego, że idą po prostu dobrą drogą, a tą drogą jest nasz Pan Jezus Chrystus, który zaznaczył, że On jest życiem, dlatego właśnie świętość, niebo jest stanem, miejscem zjednoczenia człowieka z Panem Bogiem, gdzie staje się on po prostu do Niego podobny, przez tą wieczność go poznaje i wchodzi do radości swojego Pana, czyli czerpie wszelkiej maści przyjemności, które wypływają z tego, czego nie mógł doświadczyć na tym świecie. Najlepsze przyjemności na tym świecie są niczym tak naprawdę w porównaniu z tym, co mamy w wieczności. Dlatego chociażby święty Paweł poucza nas, że tam po drugiej stronie jest, a zresztą sam święty Paweł zresztą miał też tą wizję, gdzie był przeniesiony do trzeciego nieba, jak sam opowiada. Opowiada, że tam jest takie miejsce, gdzie się odczuwa przyjemności i radości takich, których ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało. Jak wielkie rzeczy Bóg przygotował tym, którzy Go miłują. A więc również to w kontekście Nowego Testamentu i wiary życia po śmierci, to, to już mamy tam jasno zarysowane, ponieważ pod koniec judaizmu, chociażby w księgach machabejskich, które są spisane w pierwszym bądź drugim wieku przed naszym Panem Jezusem Chrystusem, powstanie Judy Machabeusza i jego braci. I również mamy tam moment, kiedy odbywa się ofiara składana za zmarłych, czyli już była ta wiara, że ich ofiara składana za tych, którzy nie umarli w grzechach śmiertelnych, ale w grzechach lekkich, ponieważ pokradli te bożki pogańskie, również może odkupić ich duszę, no i doprowadzić ich do usprawiedliwienia przed Panem Bogiem. Również w tych księgach widzimy przy momencie męczeństwa matki jej siedmiu synów, czy starca Eleazara, jak również odbywa się tam wiara w to, że Pan Bóg odpłaci tym prześladowcom, którzy greckim od Antiocha Epifanesa, którzy po prostu spróbowali Żydów zmusić do tego, żeby spożywali nieczysty pokarm.
A więc żeby się po prostu skalali, oni woleli bardziej umrzeć przez e, najpierw e, mocne cierpienia, typu zdzieranie skóry z głowy, obcinanie języka, obcinanie kończyn i smażenie na patelni. To jest śmierć bardzo podła tak naprawdę. No nikt z nas nie chciałby tego przeżyć, ale oni woleli to właśnie znieść dla Pana Boga i pokazać najwyższy akt swojej miłości i właśnie liczyli na to, że po śmierci Bóg o nich nie zapomni i o nich właśnie wspomni w swoim królestwie, niczym właśnie tego dobrego łotra, który mówi do naszego Pana Jezusa Chrystusa na krzyżu: wspomnij, Panie, kiedy przyjdziesz do mego królestwa. Zobaczmy, że dla Pana Jezusa samo wspomnienie już przerodziło się w coś większego. On mówi, że nie tyle o, nie, o Niego wspomni, ale mówi, że dzisiaj ze mną będziesz w raju. Czym jest tym dzisiaj w perspektywie Boga, skoro wiemy, że Pan Jezus mówi to w piątek, a zmartwychwstaje dopiero w niedzielę? Wiemy, że w wieczności nie ma takiego czasu w tym ziemskim tego słowa znaczeniu. Święty Piotr tłumaczy, że tysiąc lat na tym świecie jest jak jeden dzień u Pana Boga, więc widzimy, że tam kompletnie panuje inna czasoprzestrzeń, można powiedzieć. Tam jest tu i teraz i zawsze. Pan Bóg jest obecny zarówno teraz z Adamem i Ewą w ogrodzie Eden, Pan Bóg jest obecny teraz z nami i Pan Bóg jest obecny również w przyszłości. A więc to jest perspektywa czasu z, można powiedzieć, obrazu oglądu Pana Boga. Nasz Pan Jezus Chrystus także miał powiedzieć w jedenastym rozdziale Ewangelii według świętego Jana: Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. A więc widzimy tutaj wprost stwierdzenie, że śmierć nie jest końcem, ale jak poucza nas chociażby prefacja o zmarłych, śmierć jest jedynie przejściem, zmianą tego życia, ponieważ nasze życie kończy się kiedy? Kiedy zgrzeszymy. Wtedy odłączamy się od Pana Boga i to jest rzeczywista śmierć. Na przykład święty Maksymilian Kolbe powiedział, że wolałby umrzeć tysiąckrotnie, niż chociażby jeden raz obrazić Pana Boga. Podobną opinię zresztą wyrażał święty ojciec Pio, ponieważ oni wiedzieli, że prawdziwą śmiercią jest zgrzeszyć śmiertelnie. Ponieważ, tak jak poucza nas księga proroka Ezechiela w swoim osiemnastym rozdziale, chociażby sprawiedliwy raz zgrzeszył, on umrze. Natomiast jeżeli niegodziwy całe życie by grzeszył, ale pod koniec tego życia miałby się nawrócić, będzie on żył. Przede wszystkim bo się chciał nawrócić. A nawrócenie powoduje to, że ty idziesz do spowiedzi, ale wpierw wzbudzasz sobie żal doskonały za wszystkie twoje grzechy, dzięki czemu odzyskujesz łaskę uświęcającą, która jest do zbawienia niezbędna, ponieważ jest to właśnie Boże życie, które jest w tobie. Jeżeli ty wyganiasz Pana Boga, to wyganiasz właśnie życie. Nasz Pan Jezus Chrystus miał powiedzieć: ja jestem drogą, prawdą i życiem. A więc skoro nie masz w sobie Chrystusa, spustoszyłeś tą świątynię, można powiedzieć, ukrzyżowałeś go w swoim sercu przez swój grzech, to wtedy nie masz tego życia. Mimo że twoja dusza jest nieśmiertelna i tylko to ją utrzymuje właśnie po życiu. Ten Boży pierwiastek, który nigdy nie będzie odebrany, bo Pan Bóg nigdy nie odbiera tak o po prostu jakiejś rzeczy. Pan Bóg przez pewien czas potrafi dopuścić, bo znowu tutaj wracamy do formy dopustu, jakąś złą rzecz, że niczym ten wspomniany Hiob stracisz może swój majątek, ale tylko po to, że jeżeli będziesz wierny Panu Bogu, to ty odzyskasz to wszystko, nawet jeszcze większej obfitości. Pan nasz Jezus Chrystus zresztą sam pouczał tym swoich uczniów, którzy to zresztą mówią słowami świętego Piotra.
Panie, my wszystko zostawiliśmy, żeby pójść za Tobą. Co z tego będziemy mieć? Pan nasz Jezus Chrystus odpowiada temu księciowi apostołów. Zaprawdę powiadam wam, ktokolwiek z memu, z mego powodu zostawi ojca, matkę, żonę, braci, siostrę, ten zyska stukroć więcej w tym czasie. Oj, braci, sióstr, a w czasie przyszłym życie wieczne. A więc to jest nasza główna nagroda, to jest nasz główny cel. Heretycy często również manipulują Starym Testamentem, bodajże tam Księgą Kaznodziei, która pisze, że dusza, która zgrzeszy, umrze. Zobaczmy również, czym jest śmierć w perspektywie Starego Testamentu. Odłączeniem się od Pana Boga. A więc rzeczywiście ta, ta można powiedzieć dusza, która trafia do piekła, ona z jednej strony żyje, bo jest właśnie tą duszą nieśmiertelną, ale z drugiej strony to jest życie w ciągłej śmierci, ponieważ ona ciągle tam kona, jest pozbawiona tego zjednoczenia z Panem Bogiem, do którego właśnie te nasze dusze są stworzone, do obcowania z samym Panem Bogiem. A więc skoro pozbawiona jest tego Boga, który jest życiem, to ona jest martwa. Stąd właśnie zaznaczona jest tutaj wiara w to, że życie nie kończy się na tym świecie, ale również kontynuuje się na przyszłym świecie i to od nas zależy, do którego miejsca my trafimy. Czy właśnie trafimy do tego stanu wiecznej śmierci, czy do stanu wiecznego życia, tam gdzie jest nasz Pan Jezus Chrystus, który darzy nas tym życiem w pełni poprzez uczestnictwo w Jego boskiej naturze, gdzie stajemy się do Niego rzeczywiście podobni. Człowiek w ogrodzie Eden chciał się stać taki jak Bóg, no i Bóg w Nowym Testamencie spełnił to pragnienie w naszym Panie, w naszym Panu Jezusie Chrystusie, który obdarza go swoją łaską, swoim własnym życiem, swoją własną naturą. Dlatego właśnie Kościół Święty również daje nam w dzisiejszej Ewangelii chociażby sposób, jak możemy się dostać do Królestwa Niebieskiego. Jest to piąty rozdział Ewangelii według świętego Mateusza, w którym to nasz Pan Jezus Chrystus rozpoczyna swoją mowę na górze. Jest to jedna z pięciu wielkich mów zawieranych w tej Ewangelii. W tej mowie, w wersetach pierwszego do dwunastego, nasz Pan Jezus Chrystus zaczyna właśnie błogosławieństwami do swoich uczniów. Święty Augustyn, komentując ten moment, podkreśla fakt, że On jest tym prawodawcą, który najpierw przemawiał przez swoich proroków, którzy przemawiali na ziemi. W Nowym Testamencie On już osobiście sam przemawia i nie przemawia właśnie na ziemi, ale przemawia z góry. Góra jest symbolem nieba. Na górze stała świątynia jerozolimska, na górze nasz Pan Jezus Chrystus się przemienia i pokazuje swoje bóstwo i wokół Niego również pojawiają się postać Mojżesza i Eliasza, czyli mamy po raz kolejny świętych obcowanie swoim trzem uczniom, zwanych potem w liście do Galatów filarami Kościoła Świętego, Piotrowi, Jakubowi i Janowi. Stąd właśnie góra jest symbolem nieba, do którego wszyscy mamy zdążać. Nasz Pan Jezus Chrystus zaczyna swoją mowę błogosławieństwami. Podobnie zresztą zaczyna się Księga Psalmów. Błogosławiony, który tak dalej.
A więc również pełną błogosławieństwem można powiedzieć listę mamy w psalmach, które były stosowane podczas święta Paschy. To jest te Bekach, jeżeli się nie pomyliłem, stosowane od psalmu sto trzynastego do psalmu sto osiemnastego, czyli te błogosławieństwa podczas liturgii paschalnej, wieczerzy paschalnej wymawiane przez Żydów, którzy sprawowali ją właśnie na pamiątkę wyjścia z Egiptu, które to wyjście z Egiptu jest zapowiedzią właśnie wyjścia ludu Bożego z niewoli szatana. No więc przede wszystkim nasz Pan Jezus Chrystus poucza nas w tej Ewangelii, że jeżeli będziemy zachować wszystkie te cnoty, którymi nas naucza, błogosławieni cisi, błogosławieni czystego serca, oni Boga oglądać będą, czy przede wszystkim również mówi wprost, że jeżeli będą was prześladować, cieszcie się, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Nasz Pan Jezus Chrystus wprost zaznacza, że jeżeli ten świat będzie wami gardził, jeżeli ten świat będzie was nienawidził, to jest to oznaka waszego upodobania u Pana Boga, ponieważ z Panem naszym Jezusem Chrystusem dokładnie to samo robili. Zarzucali mu, że jest żarłokiem i pijakiem i że mocą diabła wyrzuca demony. Jest to ohydna zniewaga wobec tego naszego Pana Jezusa Chrystusa, który ze swojej miłości i palcem Bożym właśnie wyrzuca złe duchy palcem Bożym. To jest symbolika również Ducha Świętego. Przede wszystkim również trzeba sobie zaznaczyć fakt, że jest to również zaznaczona, można powiedzieć, mowa w dwóch Ewangeliach. Ewangelii według świętego Mateusza i świętego Łukasza, który również komentuje tą Ewangelię tylko z perspektywy już nie kazania na górze, ale kazania na równinie. Błogosławieństwa te były bardzo obszernie stosowane w pierwszych wiekach Kościoła. Szczególnie słowo błogosławieni ubodzy w duchu. Właśnie to stosuje chociażby święty Mateusz i to jest słowo stosowane typowo w kontekście religijnym, ponieważ odnosi się ono do nie tyle, że ubóstwa jakiegoś materialnego, co rzeczywiście do tego ubóstwa takiego duchowego, czyli całkowitego wyrzeczenia się dóbr ziemskich, aby wszystko oddać na cześć i chwałę Pana Boga i Jemu służyć. I właśnie dlatego chociażby święty Mateusz zaznacza o błogosławionych w duchu, a święty Łukasz mówi po prostu błogosławieni ubodzy, czyli tacy, którzy rzeczywiście są najmilsi Panu Bogu, którzy może na tym świecie nic nie posiadają, ale posiadają przede wszystkim samego Pana Boga. Jest to bardzo ważny aspekt, że tych najbardziej wzgardzonych wybiera i przyciąga do siebie nasz Pan Jezus Chrystus. Wystarczy zobaczyć, że On sam najczęściej właśnie przebywał z celnikami, grzesznikami, pochwalał chociażby tą wdowę, która nic prawie że nie miała, ale i tak tego grosza ostatniego wrzuciła tam na tą skarbonę do świątyni jerozolimskiej. Więc przede wszystkim należy zaznaczyć sobie fakt, że jeżeli będziemy przestrzegać tego nowego chrześcijańskiego credo, które wyraża kazanie na górze, w ten sposób będziemy mogli zostać zbawieni, a więc bądźmy cisi, pokorni i czyści sercem, a szczególnie ubodzy w duchu, a będziemy przeciwstawieniem dla tego szatańskiego świata, który proponuje nam antykazanie na, można powiedzieć, dole, ponieważ My jesteśmy przeznaczeni do tego, żeby żyć, mieszkać w górze, więc z Panem Bogiem. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele, natomiast szatan jest tym, który próbuje nam właśnie podciąć skrzydła poprzez to, że nie będziemy słuchać się tego, co nasz Pan Jezus Chrystus powiedział w Ewangelii, podetnie nam skrzydła i przede wszystkim będzie próbował nas uziemić. Dlatego wznośmy się poprzez nasze cnotliwe życie, wznośmy się poprzez naszą miłość, pielęgnujmy w sobie czystość, cnotę i doskonałość, a w ten sposób staniemy się świętymi. Wszyscy jesteśmy do tego powołani. Jeżeli nie chcesz być świętym, to wiedz, że do nieba nie trafisz. Natomiast jeżeli chcesz trafić do nieba, to musisz stać się świętym, ale u Pana Boga nie ma przymusu. Wystarczy mu tylko słowo chcę.